Dnia 5 marca 1940 roku na wniosek Ludowego Komisarza Spraw Wewnętrznych ZSRR Ławrentija Berii, Biuro Polityczne Komitetu Centralnego Wszechzwiązkowej Komunistycznej Partii Bolszewików postanowiło, cytuję, zastosować najwyższy wymiar kary wobec wszystkich 14 700 jeńców przebywających w obozach, a także wobec 11 tysięcy obywateli polskich przetrzymywanych w więzieniach na terenie tzw. Zachodniej Białorusi i Zachodniej Ukrainy. Wszyscy oni, jak stwierdził w swym wniosku Beria, byli, cytuję, zatwardziałymi wrogami władzy sowieckiej, pełnymi nienawiści do ustroju sowieckiego. Ja podkreślam tutaj raz jeszcze, iż z formalnego punktu widzenia dokument ten był wnioskiem Ludowego Komisarza Spraw Wewnętrznych ZSRR Berii do kierownictwa partii, zaakceptowanym na posiedzeniu Biura Politycznego KC tej partii. Nie był więc wyrokiem, co ma swoje konsekwencje do dnia dzisiejszego, bowiem zdaniem rosyjskiej prokuratury nie można go uchylić, a w konsekwencji rehabilitować ofiar. Przygotowania techniczne do akcji wymordowania polskich oficerów trwały około miesiąca. W ciągu kolejnych blisko 6 tygodni, a więc od 3 kwietnia do 13 maja 1940 roku, jeńców wywożono z obozów grupami liczącymi od 60 do 250 osób w odstępach 1-, 2-, 3-dniowych. By nie wzbudzać paniki i uwiarygodnić informację o ich rzekomym powrocie do Polski, bo oczywiście powiedziano im, że wracają do Polski, każdy z opuszczających obóz otrzymał prowiant na drogę w postaci 800 gramów chleba, kilka gramów cukru oraz 3 śledzie. Z Kozielska jeńców przewożono do miejscowości Katyń, gdzie zabijano strzałem w tył głowy nad zbiorowymi mogiłami. Jeńców ze Starobielska zabijano w pomieszczeniach terenowego zarządu NKWD w Charkowie, a ich ciała grzebano na przedmieściach miasta Patichatki. Jeńców z Ostaszkowa rozstrzeliwano w gmachu NKWD w Kalininie, obecnie miasto to nosi nazwę Twer, a chowano w miejscowości Miednoje. Dnia 9 czerwca 1940 roku zastępca szefa NKWD, a więc Berii, Wasilij Czernyszow zameldował, cytuję, iż obozy te, a więc Kozielsk, Starobielsk i Ostaszków są gotowe na przyjęcie nowej grupy jeńców. Eufemizm ten oznaczał zakończenie całości akcji. W okresie PRL Katyń, który stał się, tak mi się wydaje, symbolem tragedii narodu polskiego w latach II wojny światowej, należał do tematów nie tylko politycznie niepoprawnych, ale co najważniejsze niebezpiecznych. Przełom nastąpił dopiero dnia 13 kwietnia 1990 roku, kiedy to Michał Gorbaczow przekazał Wojciechowi Jaruzelskiemu listy jeńców z obozów w Kozielsku, Starobielsku i Ostaszkowie, zamordowanych w kwietniu i maju 1940 roku. Tego samego dnia agencja TASS opublikowała komunikat wskazujący na NKWD jako sprawcę zbrodni.
Kolejny prawdziwy przełom miał miejsce 14 października 1992 roku, kiedy to specjalny wysłannik prezydenta Borysa Jelcyna, profesor Pichoja, wręczył Lechowi Wałęsie kolekcję dokumentów zawierającą m.in. zapisy decyzji Biura Politycznego KC z dnia 5 marca 1940 roku. Uważam, iż rozliczenie się z własną historią jest ważne nie tylko na użytek wewnętrzny, ale także w polityce międzynarodowej, chyba jako warunek normalizacji stosunków między dwoma państwami. Bowiem zamknięcie tylko jednego etapu umożliwia otwarcie nowego. Oczywiście ja mam tutaj na myśli etap w polityce międzynarodowej, bowiem jak wszyscy zdajemy sobie sprawę, dla rodzin ofiar z Kozielska, Starobielska czy Ostaszkowa etap ten nie zamknie się nigdy. Dziękuję bardzo.
Chciałem podziękować firmie Eurosan z Dąbrowy Tarnowskiej, która jest jednym ze sponsorów tej konferencji, oraz firmie Gemini Jasna Park, to jest nowe centrum handlowe, które powstaje w Tarnowie. Dziękuję za wsparcie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, za zaufanie. Na samym początku muszę powiedzieć, że nie znam się na temacie. Więc dlatego jestem typowym Niemcem w tej sprawie. Powoli, powoli dopiero doszło do mojej świadomości, że Polska jest też ofiarą II wojny światowej, a nie tylko Żydzi. Oglądając film Andrzej Wajdy o Katyniu, tam jest ta sprawa, która data na grobowcu ma być 40 rok lub 41 rok jako śmierci w Katyniu. Po raz pierwszy zaczynałem myśleć o tym, co to znaczyło kłamstwa katyńskie. Nie miałem w ogóle świadomości o tym, co to znaczy żyć w przekłamanym świecie, w takim ważnym temacie. Dla Polaków II wojna światowa zaczynała się dwa razy, 1 i 17 września. Dlaczego? Każdą grupę niemiecką pytam. I prawie żadna nic o tym na ten temat nie wie. Nawet nauczyciele historii, którzy swoją grupą przyjadą i mówią, że są dobrze przygotowani. Teraz to powoli, powoli się może trochę zmieni, a na ogół do dzisiaj nie wiedzą. Jak mówię o tym pakcie Hitlera ze Stalinem, Mołotow-Ribbentrop, mało ktoś wie. Jak zaczynam tak opowiadać, że 1 września, 17 września 1949 roku, potem napad nad Związkiem Radzieckim Niemców, A potem powrót, to znaczy dla wschodniej części Polski, że przeżywali drugą wojnę światową raz sowiecki, raz niemiecki, drugi raz sowiecki i trzeci raz sowiecki przesiedlenie na zachód, odebrane Niemcom nowych terytoriów Polski. Jak tak robią, więc Polacy przeżywali trzy razy drugą wojnę światową, ci ze wschodu jako sowiecki i raz jako niemiecki. A nie wolno było o tym mówić, ale to wszystko było obecne w opowiadach rodzinnych, ponieważ oni ci wszyscy tam mieszkali. To jest na ogół całkowicie nowy świat i nikt o tym nic nie wiedział i nie miał świadomości. Partia komunistyczna w Niemczech Zachodnim prawie w 80 roku jeszcze mówi o tym, że zbrodnia katyńska jest niemiecka zbrodnia. Mitologia narodowa polska dla Niemców na ogół jest w ogóle nie do rozumienia. Dlaczego Polacy są tacy dumni, że są Polakami? Dlaczego taki Katyń jest dla nich tak ważny? Dlatego też dialog o tych tematach z Polakami, o narodową dumę jest trudny. Niemcy odkryli i wykorzystywali temat Katynia do usprawiedliwienia nazistowskiej wojny przeciwko Rosji. Potem Rosjanie, radzieccy wykorzystywali temat Katyń do usprawiedliwienia wojny przeciwko Niemcom. Oczywiście wtedy, od tego czasu, jeżeli Niemcy mówią o Katyniu, mówią o tym, że to jest radzieckie kłamstwo. Oni mówili, że my to byli, ale my to nie byliśmy, to oni byli, oni są tacy sami okrutni. To są moje przemyślenia jako niefachowca na ten temat, którymi chciałem się dzielić. Jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.